Dzień dobry kochani, serdecznie zapraszam osoby urodzone w znaku wodnika na czytanie tygodniowe. Tydzień od 4 do 10 października 2021 roku. Zobaczmy, co u osób urodzonych w znaku wodnika w tym czasie, na czym warto się skupić, a co sobie odpuścić w tym tygodniu. Pokażcie karty. Co dla wodników? Rozpoczynacie ósemką kielichów. Odchodzi piątka buław. Przychodzi dziewiątka mieczy. Karty mówią, żeby się skupić na giermku monet. I kończycie dziewiątką monet. Bardzo ładnie. W tle czytania król monet. Król monet mówiący o stabilnej pozycji, moi drodzy. O tym, że czujemy się komfortowo w miejscu, w którym jesteśmy. Nie brakuje nam pieniędzy, nie brakuje nam stabilizacji, równowagi. Mądrze tym zarządzamy, mamy ogromną wiedzę, doświadczenie, komfort. W królu monet mamy stabilnie i komfortowo, moi drodzy. Rozpoczynacie ósemką kielichów. Zostawiacie coś emocjonalnie. To znaczy, bo to jest karta emocji, ale również, wiecie co? To jest karta jak w pustelniku troszkę. Mamy bardzo dobry kontakt ze sobą, ze swoim wnętrzem, ze swoimi emocjami i nie jesteśmy już w stanie dłużej siebie oszukiwać w ósemce kielichów. I mówimy sobie, nie, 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 to już nie dla mnie. Ja już, nawet te kielichy mogą być pełne. One już po prostu są nie dla mnie. Mnie już nie cieszą. Może kogoś będą cieszyły. Odchodzimy. Jeszcze nie wiadomo, niesprecyzowane w jakim kierunku, bo jest to przy księżycu, przy pełni księżyca, gdzie to nas zaprowadzi, ale jest to karta brama. Przełom. Przełom w naszym sposobie odczuwania, widzenia, myślenia. Na coś się już nie godzimy. Ja nie chcę tak. To było fajne, satysfakcjonujące. Ja chcę teraz tak, żebym teraz czuł, czuła zadowolenie, satysfakcję. Przepiękna karta. To jest zgoda na siebie. Wiecie? Z taką energią rozpoczynacie ten tydzień. Zgoda na siebie. Na to, jak ja chcę, jak ja czuję.
Wolno mi. Ktoś powie, no puknij się w głowę, 8 kielichów masz, zostawiasz? Tak. Bo one już dla mnie nie znaczą to, co kiedyś znaczyły. Dlaczego mam ciągle to ciągnąć za sobą? Niech się ktoś inny pocieszy. Piękna energia. Bardzo lubię ósemkę kielichów. Odchodzi do przeszłości również piątka buław. Karta zmagań, bicia się z myślami, słuchajcie. To jest karta generalnie rywalizacji, pewnego rodzaju działań, ale często w kontekście nawet tej ósemki kielichów to jest bicie się z myślami. Robienie czegoś, żeby... Słuchajcie, piątka buław to jest karta zamkniętej enklawy, czyli udowadniamy, zobaczcie, jaką mam buławę, nie wiem, w kręgu swojej rodziny, w kręgu swoich bliskich, znajomych. To jest zamknięty krąg. To nie jest całemu światu udowadniamy. Ani sobie też nie. My udowadniamy tym, którzy są w to zaangażowani, czyli jeśli staramy się o pracę, to składamy CV, jesteśmy w kręgu tych osób zainteresowanych tą pracą, które złożyły CV i my chcemy wygrać, więc rywalizujemy z tymi osobami, nie z całym światem, z tymi, którzy złożyli te CV. Chcę, żebyście to rozumieli. Jeżeli na przykład w rodzinie jakąś rzecz chcemy przeforsować, to my tylko na polu rodzinnym to robimy. Sąsiada już to nie interesuje. I są to również zmagania nasze wewnętrzne, czyli znowu zamknięte w nas. My ze sobą się bijemy, z myślami, co robić, jak robić, którędy droga, tak czy tak. Tu podejmujecie decyzję w kontakcie ze sobą, ze swoim wnętrzem, ze swoimi emocjami. Już się na coś nie godzicie albo mówicie nie. Kiedyś chciałem mieć pieska, ale teraz już nie. Zauważyłem, że zwierzątko w ogóle to kłopot. Ja nie chcę żadnych zwierzątek. Na tej zasadzie. Co przychodzi? Czarnowictwo. Jak to mówią, Boże broń. Po co to? Czarnowictwo. Nieprzespane noce, główkowanie, myślenie, widzenie wszystko w czarnych barwach. Nawet gałąź wygląda jak pazur jakiegoś drapieżcy, który chce nas zaatakować. Możecie po prostu źle sypiać w tym tygodniu, ale możecie takie czarnowictwo uprawiać.
No, możecie podchodzić do wszystkiego z taką obawą, z lękiem. Może też w tym tygodniu, jak tak człowiek dużo główkuje, dużo myśli, na przykład przykuć jakieś przeziębienie do łóżka. Po prostu spadnie odporność. Jeżeli człowiek nadwyręża swoje siły witalne, forsując się, spalając się na coś, a tutaj było forsowanie, tu było spalanie się, takie nawet bym powiedziała przeciąganie liny w jedną, w drugą, takie spalanie się, no mało produktywne. Może faktycznie wypalenie tutaj nastąpi i przykucie do łóżka, spadek odporności. No, wcale to by nie było takie złe, lepsze niż to czarnowictwo. Więc uważajcie w tym tygodniu, albo nie uprawiajcie takiego czarnowictwa. Wiecie, że jak przyjdzie takie czarnowictwo, jak tam zamiast księżyca pojawiłoby się słońce, to ta rzeczywistość zupełnie by inaczej wyglądała. I to drzewo by inaczej wyglądało, i to otoczenie, ta pani przestałaby się bać. A tak dźga sama siebie tymi mieczami. Na czym warto się skupić? Na giermku monet. Moi drodzy, giermek monet mówi nam o tym, żebyśmy się dokształcali, rozwijali, poszerzali swoje możliwości, uczyli się inwestować właściwie. Co znaczy właściwie? W siebie, produktywnie, w takim kierunku, która przynosi nam stabilizację emocjonalną, finansową, spokój, a nie rozchwianie. Giermek monet bardzo chętnie się uczy inwestować. Bardzo chętnie podejmuje doszkalanie. Jest to karta też również szkoleń, kursów, szkół, rozpoczynania jakiejś nauki, podnoszenia kwalifikacji. On kiedyś będzie królem. On kiedyś będzie królem. On się uczy, to są początki. Ale on pięknie wykorzystuje energię asa monetowego i idzie do przodu. On jeszcze nie ma doświadczenia, ale ma świetne podstawy i cały czas rozwija się. Rozwija. Uczy się, jak to robić, żeby z jednej monety mieć wiele monet. Żeby to przynosiło satysfakcję, żeby się nie spalać bez potrzeby, żeby bezproduktywnie nie walczyć.
Właściwe inwestowanie w siebie. Więc karty mówią, skup się w tym tygodniu na poszerzaniu swoich horyzontów, na uczeniu się inwestowania w siebie, na jakimś projekcie, który ma szansę realizacji. Nie rozpraszaj swojej uwagi. Tu jest mnóstwo zapału i bardzo dobre perspektywy na uziemienie, na stabilizację waszych projektów, poczynań, związków, prac. Wszystkiego, czego się nie imacie w giermku monetowym, ma szansę ustabilizowania. Olbrzymią szansę, największą. To jest najlepszy giermek do tego. I karty mówią, na tym się skup, a nie na czarnowictwie. Bardzo dobry ruch. Zmagania już zostaw, ale nie uprawiaj czarnowictwa. Patrz perspektywicznie, optymistycznie do przodu. Z czym kończycie? Z dziewiątką monet. Z poczuciem stabilizacji, komfortu. Często jest to karta singli również, ale wiecie, czym to się objawia? Tym, że single... <laughs> No właśnie, bo to jest karta singli. I wy taką energię osiągacie. Przecież nie wszyscy jesteśmy singlami, tak? Co ma singiel taki w tej dziewiątce monet? Jak myślicie? Ma komfort, ma stabilizację finansową, ma poczucie radości, spełnienia. Zobaczcie, ta kobieta ma tu wszystko. Otoczona jest luksusem. Ale co ją różni od innych? To, że ona osiągnęła to sama. Własnymi siłami. I teraz wracamy do giermka. Ucz się właściwie inwestować, w siebie inwestować. Czy jesteś sam, sama, czy z kimś? Naprawdę nie ma to znaczenia. Inwestycja w siebie ubogaca ciebie, ubogaca osoby, które przy tobie są. Więc ta dziewiątka monet daje taką satysfakcję, bez względu na to, czy jesteś sam, czy w relacji, czy w biznesie jakimś. Masz komfort, masz satysfakcję. To ja własnymi ręcami. Ja własnymi ręcami. Patrz, mężu, żono, partnerze, sąsiedzie, kolego. No, jesteście w stanie po prostu żyć szczęśliwie, komfortowo. Na koniec tygodnia poczuć taki komfort, że jesteście kowalami swojego losu. Wcześniej była ósemka monet. Praca, systematyczność, skrupulatność, dokładność. A tu jest inwestowanie w siebie. Uczenie się, dokształcanie, szukanie rozwiązań, ale takich, które budują stabilizację. Piękny tydzień. Wszystkiego dobrego.